Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo i witam was w nowej serii na moim kanale, a najdokładniej testowanie popularnych lifehacków z TikToka. Generalnie no to takie serie nagrywali już właśnie Manojek i zauważyłem, że ostatnio też taką serię nagrywa Mati. Także linki do nich macie w opisie. No i generalnie no to też przy okazji chciałem wam powiedzieć, że jeżeli chcecie kolejny film z tej serii, to dobijcie pod tym filmem, myślę, że tak dwa tysiące pięćset łapek w górę. No i co, w sumie ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także pierwszym takim w sumie lifehacku błędem na naszej liście będzie to zamienienie się za pomocą właśnie tego oto broni, a najdokładniej rekwizytomatu, właśnie w jakiś naprawdę mały przedmiot, a następnie użycie emotki od podniebnej, no i wtedy zobaczymy, co się stanie, ponieważ według lifehacka no to powinniśmy po prostu mieć samą emotkę, czyli tego takiego futrzanego potworka, a podniebnej powinno w ogóle nie widać. Także co, zamieniamy się w ten tutaj mały klejnocik, którego ledwo co widać. Okej, teraz praktycznie nas w ogóle nie widać i teraz powinniśmy użyć emotki właśnie tej i uwaga, i jak widzimy, to w sumie działa, no bo nie widzimy ani tego klejnociku, a widzimy tylko i wyłącznie tą emotkę. Ej, dobra, naprawdę spoko i wydaje mi się, że jest to też naprawdę ciekawe, żeby strollować na przykład jakichś znajomych czy kogoś takiego. Więc jak najbardziej uznaję tego, że tak powiem, błędo lifehacka za zaliczonego i jest on jak najbardziej spoko, także co, przechodzimy po prostu do następnego, bo tutaj nie ma co dłużej właśnie przedłużać. Okej, także kolejnym lifehackiem na naszej liście będzie to właśnie zbugowanie sobie nieco właśnie perspektywy w Fortnite. I generalnie będzie to spowodowane tym, że na początek będziemy musieli sobie wyrzucić tutaj, e, generator działek. Następnie będziemy musieli sobie narespić naprawdę, naprawdę dużo drewna. I teraz generalnie musimy zrobić coś takiego, że przeskoczymy sobie na drugą stronę i zarazem podniesiemy właśnie całe tutaj, całą zawartość. Także robimy siup, no i niestety się nie udało. E, no, ale możemy spróbować jeszcze raz. Także czekajcie. Mm, wracamy sobie oczywiście tutaj. Okej. I tutaj mamy, y, nasze drewno. E, ale działka również muszę zebrać, także jeszcze raz musimy sobie tutaj wziąć działka. Siup, dobra. I teraz robimy sobie tak. I okej, udało się. Tak jak widzicie, się udało. I teraz generalnie cały ten, że tak powiem, plan polega na tym, że musimy sobie postawić tutaj działko. A najdokładniej tutaj mamy tą granicę, to tutaj stawiamy sobie działko. Jezu, nie w tą stronę. E, w tą stronę. I teraz po prostu musimy sobie, e, że tak powiem, to działko ustawić w ten sposób, żeby ta tutaj kawałek tej, tego początku wychodził jakby za to. O, w ten sposób mniej więcej. I musimy teraz trafić po prostu w to.
Okej. I nic się generalnie nie stało, a w całym tym sposobie było pokazane, że wtedy po prostu mamy, tak jak widzieliście, taką jakby inną osobę. Także dobra, robimy to jeszcze raz, może nie wiem, troszeczkę w dół. Okej. Także jeszcze przesuńmy sobie tutaj to działko, troszeczkę, nie wiem, do przodu. Nie mam pojęcia. Ale dobra, zróbmy tak. Weźmy w, w sam dół. No i tutaj się nic nie stało również. Ale to myślę dlatego, że to działko było wysunięte jakby na tutaj normalną część mapy, także musimy chyba zrobić właśnie o tak. O tak. Dobra. No i spróbujmy ostatni raz. No i generalnie nic się nie dzieje, także niestety, ale ten lifehack no jest niezaliczony, ponieważ po prostu jeżeli strzelamy sobie z tego działka w, z tej ściany, no to nic się nie dzieje i jakby nasz tryb się w ogóle nie zmienia. Także po prostu to, to nie działa, tak? To, to nie jest ten lifehack. Okej, także kolejnym lifehackiem na naszej liście będą to niewidzialne pojazdy. Także generalnie do wykonania tego lifehacka będzie nam potrzebny dowolny pojazd. Ja tutaj sobie akurat wybiorę do tego lifehacka, myślę, że mecha. Yy, że mech tutaj myślę, że będzie najlepszy, także bierzemy sobie właśnie mecha. No i generalnie, no to na początek musimy sobie ten generator wyrzucić tutaj. Teraz przejść za tą barierę, wziąć ten generator i postawić go dokładnie w tym miejscu, żeby ten właśnie pojazd był skierowany w tą barierę. No i teraz właśnie według tego lifehacka powinniśmy użyć po prostu telefoniku i tego mecha usunąć. Czyli po prostu klikamy sobie X i rzeczywiście mamy tutaj kopułę i uwaga, o kurczę, rzeczywiście to działa. Mamy niewidzialnego mecha, mamy tylko ten taki promień, a tak generalnie cały mech jest niewidzialny. O kurczę, czyli ten lifehack naprawdę działa. Okej, naprawdę spoko. Także tak jak widzicie, jesteśmy... Wygląda to dość śmiesznie, ponieważ widać tutaj tylko, że tak powiem, tą kopułę, czy jakkolwiek mogę to nazwać, ale tylko, tylko tą, że tak powiem, górę tego mecha widać, a tak to nic nie widać i wygląda to <laughs> naprawdę, naprawdę spoko. A jeżeli przejdziemy sobie za barierę, no to niestety, ale wywali nam grę. Ale jak najbardziej tego lifehacka uważam za zaliczonego i po prostu ten lifehack działa, także jak najbardziej spoko. Okej, także kolejnym właśnie lifehackiem, a w sumie bardziej takim sekretem, będzie to właśnie sekretne wyzwanie, które znajduje się dokładnie w tym oto miejscu. Generalnie na początek musimy sobie tutaj polecieć i za chwilę omówię wam co dalej.
Okej, także generalnie jesteśmy tutaj właśnie na takiej oto małej wysepce i tutaj znajduje się taka oto rzecz, a najdokładniej mamy tutaj właśnie takie oto dwa małe glutki, nie wiem, jak to nazwać, ale mamy tutaj przekaż sto drewna. Także generalnie musimy zebrać sto drewna, co jest naprawdę łatwe ze względu na to, że mamy tutaj akurat e, właśnie wokół naprawdę wiele drewna. No i generalnie jeżeli te sto drewna zbierzemy, to otrzymamy właśnie sekretną nagrodę. Także co, ja już mam sto drewna i uwaga, podchodzimy do tego, dajemy sto drewna i jak widzimy, otrzymaliśmy dwadzieścia pięć tysięcy expa za po prostu tak naprawdę za przekazanie tylko tego sto drewna. Także jak najbardziej uważam tego lifehacka za zaliczonego i w sumie bardziej jest to taki sekret, ale i tak naprawdę warto o tym wiedzieć, że właśnie dokładnie w tym miejscu na mapie, koło tego tutaj, o, naj-, najlepiej kierujcie się tak, że macie tutaj ten wir i naprzeciwko tego wiru macie mega małą wyspę, no i właśnie wtedy tam macie tutaj po prostu takie wyzwanie. Także wydaje mi się, że jest to naprawdę, naprawdę spoko i jak najbardziej uważam, że jest to zaliczone.